Dzień dobry, dzień dobry ludziska, środa, dzień wiadomo czego. Idziemy do... Ładny, piękny, słoneczny dzień dzisiaj. Idziemy do pracy. Zamawiałem wczoraj żarówki, ale nie doszły. O, tutaj sąsiada trójeczka. Ładna, zrobiona. 3 litrówka zrobiona na 400 koni z kompresorem. Moja E39 i mój jeepek. Dwie V8 w rodzinie. I tak
Let's get some sun, baby, it's time to go. All we need to put on is the radio. I can feel the heat is rising.
Następny dzień, Dentless Touch Chicago. Walka z kluczami, żeby się dostać do... Opa. Każdego dnia to samo. Nic specjalnego.
To do lodóweczki włożymy. Ten dripper. Dobra. To idziemy działać. Ciąg dalszy. On the pilot. I tyle. Już coś z tego wyszło trochę, jeszcze trochę poprawimy i będzie ok. Idziemy poodpalać, powyjeżdżać. Trupy. Ten jest Jaguar. Jak traktor odpala. Już to jest klekot. Włączyliśmy, żeby się napompowało koło, bo nie wiem czemu uchodzi mi. Było 10 PSI tylko, a powinno być 35. Spróbujemy odpalić, dawno go nie odpalałem, mam nadzieję, że odpali bez problemu. Sanie damy trochę. No, trochę problemy, ale odpalił.
Czekamy na żarówkę, bo muszę założyć żarówkę tutaj, ale przyjdzie dopiero dzisiaj po południu do domu. Z 6-7 miesięcy. 6-7 miesięcy nie jeździłem na bajku. Niestety tutaj chicagowska zima tak długo. Wszystko się pali. <laughs> Opa. Amerykańska śmieciara. Mack. No, Fordzik Raptor. Starszy model. Ładne kolory. Trzeba go wyczyścić, bo brudny. Ciągle pompujesz. 4. Ogień aż idzie z rury.
Wracamy do domu już wcześniej dzisiaj, no bo Karolina też ma rzęsy, robi klientkę, więc kończę poniedziałki, środy zawsze wcześniej. Co? Brzydka pogoda. Pada niestety. Troszkę deszcz. Wczoraj było ładnie, a dzisiaj już niestety nie. Jedziemy jeszcze zobaczyć do jednego sklepu, spróbuję coś nagrać, chociaż ciasno trochę z czasem. Muszę, w sumie może nie, dzisiaj może nie pojadę. Jutro może skoczymy. Zobaczę. Muszę zobaczyć jak droga, jak na drodze, czy są trafiki, czy nie. Czy są trafiki, czy nie. Jednak nie pojechałem do tego sklepu mojego ulubionego, Post Pro Shop, bo jest ciasno z czasem, a jeszcze jadę, muszę do banku jechać, wpłacić czeka i do sklepu po jedzonko jakieś tam mamy. I Chase, mój bank. Tu będziemy wjeżdżać. Właśnie to są bankomaty na zewnątrz. O, ten się zadał. Ładny jeepek. SRT? Nie. Idziemy do bankomatu. Jest bankomat. Ja muszę użyć. Connecting. Nie pokażę wam pinu. Oj, za dużo. Taki czek. Depozyt. Checks. I tu je. Wciągnął. Teraz też wam nie pokażę. Bo myśli, myśli. Ja nie wiem, co wymyśli. Coś tu za mało. Tu jest na końcu 16.
Na końcu źle wpisał, kurwa, nie chcę Edit amount. O. 2, 2, 5, 2, 16. Deposit. We are processing. Print. I to wszystko. Dobra, jedziemy dalej. Tak więc dzień dobiega, można powiedzieć, końca. Jako praca i... Jako praca w sumie, bo tak to nic więcej nie robiłem. Jedynie to do domu wracam, a to z małym będę siedział. Ale z małym to ciężko cokolwiek zrobić. Bo się nauczył, trzeba go nosić troszkę. <laughs> Jak nie śpi. Albo się... Jak nie śpi, to albo chcę, żeby go nosić, albo karmić. Oj, pogoda. Ja nienawidzę takiej pogody. Człowiekowi się nic nie chce w taką pogodę. Co jedziemy zrobić? Zjeść jakiś obiadek? Burgery zrobić? Dawno nie jadłem burgerków właśnie. O, miałem właśnie jeszcze sos barbecue, zapomniałem o sosie barbecue. A. W domu. W domu Cezara, Tysiąca Wysp. Panie, a ty co? Pod nos wyjeżdżasz. O, autobus szkolny dzieci wysadza. Będziemy musieli poczekać. Albo i nie będziemy musieli poczekać. O, będzie trzeba poczekać. Właśnie, już za późno. Autobus szkolny, trzeba było się zatrzymać, bo ten czerwono stop. A jak na stopie się nie zatrzymasz, niektóre autobusy mają kamery i możesz stracić nawet prawo jazdy, bo oni bardzo są na to wrażliwi. Tutaj. Dzieci tutaj to są na pierwszym miejscu, są bardzo, ale to bardzo wrażliwi na to. Wszystko, co związane z dziećmi. No, tutaj fryzjer też jest, tu kiedyś chodziłem, ale mnie zdenerwowali i zmieniłem.
Opa. Tutaj mamy polski sklep. O, policja kogoś zatrzymała. Tu mamy polski sklep, Lasak, delikatesy. A tu policja kogoś zatrzymała, trzeba powoli przejechać. O, BMeczką chyba coś wariował. Ale no, życie. Tak to niestety bywa. To dobra, to kończę. Ludzie, ludziska. Trzeba iść do domu, coś zjeść i posiedzieć z małym. I spróbować skleić jakieś wideo. To bawcie się tam. Na razie.